Dobry wieczór. W związku z informacjami dotyczącymi ostatnich spostrzeżeń w sieci, dotyczących naszych rodzimych twórców muzyki, chciałam dodać tutaj kilka słów, ponieważ są to jednocześnie osoby, które są pracownikami służb specjalnych i ja mam z ich powodu bardzo dużo ostatnio nieprzyjemności i problemów. Chciałabym naświetlić, jak to wygląda, jeżeli chodzi o w ogóle naruszone paragrafy, tak? Ponieważ tutaj rząd nie pomógł w żaden sposób mi, a mam świadomość, że to rzutuje na pozostałą część społeczeństwa. Ja tutaj podsumuję tylko ich dokonania, tak? Artykuł 148, zabójstwo. Oczywiście to są przypuszczenia, bo jest domniemanie niewinności, natomiast jest to przypuszczenie graniczące z pewnością, obserwując ich informacje wypowiadane z ruchu ust i te klipy, które oni tworzą. Ludobójstwo, artykuł 118, 119, dyskryminacja, 189a, handel ludźmi. Tutaj przypomnę sprawę Magdaleny Żuk. Ja przypuszczam, że ona miała paść ofiarą takiego handlu i w efekcie nieudolności po prostu ją skasowali. Jest to niemożliwe, żeby dziewczyna wysportowana, która miała siłę, która była w jakimś szale amoku, po prostu z pierwszego piętra skoczyła i zabiła się. Po prostu na pewno byłby ten skok zamortyzowany. Pan Ziobro zatuszował sprawę. Wątpliwości co do tego, czy służby nie brały udziału w ujawnieniu jej danych wrażliwych, budzi fakt, że niestety, ale rodzice utrzymywali, że ona nie jest chora, a wszyscy o tym wiedzieli. Także sądzę, że tutaj był temat szerzej poruszony. Groźby karalne 190 non-stop dostaje. Będziesz zapierdolona, będziesz okaleczona, nie będziesz miała ręki, przez różnego rodzaju środki przekazu elektronicznego służby wtrącają. Zniesławienie 212. Pewnie wy wiecie więcej na ten temat niż ja. Mówię tutaj do osób znajomych i tych, których nie znam, bo już mnie znają wszyscy w Polsce, mam tego świadomość. 230, 230a, płatna protekcja bierna i czynna. Tutaj mam na myśli zanoszenie landrynek w zamian za po prostu łagodne traktowanie.
Nadużycie uprawnień przez funkcjonariuszy. Tu nie jest nadużycie uprawnień, tutaj jest brak skorzystania z uprawnień, ja nie mogę wejść na komisariat. A poza tym podszywanie się pod funkcjonariuszy policji, też tego doświadczyłam. Były to osoby, które na pewno nie były funkcjonariuszami, za to mogę odwozić wszędzie, gdzie chcą, łącznie ze szpitalem psychiatrycznym, nie mając ku temu żadnych powodów. 232. Wpływanie na czynności sądu. Ja miałam taką sytuację, odwołując się do sądu pracy. Niestety, ale mam wrażenie, że było tam dogadane, ponieważ sprawa powinna być z góry wygrana dla mnie, natomiast z powodów trywialnych i ustawienia sytuacji nie wzięto moich dowodów pod uwagę. Niezawiadomienie o przestępstwie, artykuł 240. Ja nie mam możliwości, Państwo wszyscy wiedzą, co się dzieje w służbach, że jest proceder, nikt nie powiadamia organów ścigania. Uwolnienie osoby pozbawionej wolności. Tutaj widziałam, już nie będę rzucać nazwiskami, widziałam pracownika służby więziennej w samochodzie służby więziennej. Kojarzę to z wypuszczeniem osoby, która tutaj na podwórku jest dozorcą. Było to w dzień, kiedy właśnie rozmawiałam z osobą tego rodzaju i sądzę, że został po prostu wypuszczony na czas czarnej roboty. Potem, oczywiście nieoficjalnie, później wraca, bez śladów wszystko jest załatwione, tak? Zresztą tutaj byłam świadkiem różnych dialogów. Ile dostałeś? Ja dostałem tyle, także tutaj po prostu nie wiem, czy jest jeszcze akcja w toku, czy jakoś tam wyprostowana sprawa, bo to chyba poszło dalej. Wspominałam już o tym, może ktoś się zainteresował, natomiast jakieś ustawki tutaj były. I oczywiście groźby karalne. Artykuł 665, 265, przepraszam, 266, ujawnienie i wykorzystanie informacji niejawnych, dane wrażliwe różnego rodzaju instytucji zostały moje sprzeniewierzone i po prostu przekazane do informacji publicznej. Ja tu już nie będę się rozwodzić na ten temat. Bezprawne wykorzystanie informacji, artykuł 267, oczywiście to się wszystko łączy. Zakłócanie systemu komputerowego. Ja cały czas mam na swoich stronach internetowych trudności z udostępnianiem treści swobodnie, mam jakieś przeszkody w udostępnianiu treści. Bywa, że mi posty znikają całkowicie podczas udostępniania i po prostu są utracone, ktoś je kradnie.
Posługiwanie się nie swoim dokumentem tożsamości. Ja wiem, że jest dziewczyna podobna do mnie. Nie będę ujawniać nazwiska, wiem, z kim jest powiązana, znam tą dziewczynę, z którą ona może być powiązana. Mam świadomość, że są to dzieci atrapy mojego taty, dlatego są podobne i słyszałam o tym, że jest identyczna jak ja. A dodając do tego, że mi wyszło z domu świadectwo, przepraszam, dyplom technik usług fryzjerskich, wyszła mi z domu też umowa rachunku bankowego. To jest też tutaj kradzież, włamanie i wychodzą mi różnego rodzaju niby pierdółki, ale pomadka, jakiś trymer tam do robienia męskich przedziałków, psucie różnych tutaj, w ogóle wejście bezprawne na teren czyjegoś mienia, tak? To jest po prostu oszustwo, czyli naruszenie artykułu 275, 276, 278, 279, 286. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że w kodeksie zabrakło uregulowań dotyczących niektórych faktów. I to jest na przykład 201 kazirodztwo, a posilam się o takie stwierdzenie, ponieważ uważam, że jeżeli osoby są programowane genetycznie i rozsiewane gdzieś po całej Polsce, to nigdy nie wiadomo, kto trafi na swoje rodzeństwo przyrodnie. I tutaj wiadomo już, dlaczego coraz więcej powstaje błędów genetycznych i po prostu rodzą się dzieci upośledzone z różnymi rodzaju niedorozwojami i błędami genetycznymi, różnymi zespołami upośledzeń. Tak, ale najgorsze jest w tym wszystkim, że tak naprawdę mamy do czynienia z przyzwoleniem rządu na ludobójstwo na bardzo szeroką skalę. To jest artykuł 118 i to jest bezpotrzebne, że tak powiem, ponieważ likwidowane są tak naprawdę jednostki najbardziej utalentowane i najbardziej inteligentne. Myślę, że osoby to robią to z pobudek czysto osobistych i motywują to własnymi kompleksami, ale ja to przeczytam. Artykuł 218. Kto w celu wyniszczenia w całości albo w części grupy narodowej, etnicznej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub grupy o określonym światopoglądzie dopuszcza do zabójstwa albo powoduje ciężki uszczerbek na zdrowiu osoby należącej do takiej grupy, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy Od lat 12, karze 20 lat pozbawienia, 25 lat pozbawienia wolności albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. A kto przyzwala też. Także, drodzy urzędnicy najwyższego szczebla, jeżeli już macie takie informacje, to proszę zajmijcie się tym tematem, bo jak nie wy, to pewnie zrobi to za Was opozycja, ponieważ nikt nie chce żyć w Korei Północnej. A ja sama kojarzę fakt, że moja córka mogła paść ofiarą podmianki i to było również w szpitalu Rydygiera, gdzie rodziła również moja babcia, gdzie właśnie moja mama została podmieniona za dziecko, które po prostu zostało wyjęte i pewnie umarło, bo było wyjmowane jakimiś kołkami i po prostu, żeby uniknąć konsekwencji błędów w sztuce lekarskiej, nie zrobili cesarki, bo też nie mieli takiego powodu, powinni podtrzymać ciążę, więc myślę, że właśnie gdyby nie to, że moja córka jest córką, a tam urodził się chłopczyk, bo mówiła pielęgniarka, że z zupełnie inną masą urodzeniową i chłopiec, i gdyby mi nie to, żeby mi pokazała płeć, to tam był lekarz, który podżegał do tego, żeby zamienić. I pamiętam dokładnie tę sytuację. Wspomniał też, że nie ma się do czego przyczepić 10 w skali Apgara. To jest okropne po prostu. Błagam, drogi rządzie, zajmijcie się tym, bo to jest wstyd. Biorąc pod uwagę, do czego doszło w Ameryce, Jennifer Lopez, Shakira, Nicole Scherzinger, to jest żenujące, ale niestety taką mamy sytuację w kraju, a przyzwolenie oznacza współudział. Dziękuję za uwagę, dobranoc.